Cześć! W tym odcinku zobaczymy, jak ustawiać podstawowe funkcje w sterowniku pokojowym. Zaczynamy! Co warto podkreślić na wstępie, nierozłącznym elementem sterownika pokojowego jest bezprzewodowy odbiornik zainstalowany w jednostce wewnętrznej. Sterownik jest dość prosty, ma dwuliniowy wyświetlacz, kilka przycisków, góra, dół, funkcyjnych, z których będziecie korzystać, przycisk wymuszenia podgrzewania wody oraz przycisk wakacje. Co istotne, ma czujnik temperatury. Najbardziej podstawową funkcją, z której będziecie korzystać, to jest zmiana temperatury w pomieszczeniu. Przyciskami z prawej strony można ustawiać co pół stopnia dokładność temperatury, jaką chcemy uzyskać w pomieszczeniu. Następną funkcją jest funkcja wymuszenia podgrzewania wody do zadanych maksymalnych przez siebie wcześniej parametrów. I aby to uczynić, należy przytrzymać około 3 sekund przycisk. Pojawia się kran, zawór mieszający przestawia się na podgrzewanie ciepłej wody użytkowej. Ponowne naciśnięcie, kilka sekund, z powrotem przełącza system na podgrzewanie domyślnie domu. Kolejna funkcja to tak zwane wakacje. Wchodzimy w nią poprzez naciśnięcie i przytrzymanie przycisku przez około kilka sekund. Tak samo z niej wychodzimy, przyciskając przycisk przez około 2-3 sekundy. Podobnie jak wcześniej, przyciskamy około 3 sekund. Jesteśmy w opcji wyboru godzin, na jaki czas chcemy wyłączyć cały system grzania. Zakres, jaki mamy do dyspozycji, to jest od 1 do 72 godzin. Aby zaaktywować nasz wybór, naciskamy krótko przycisk wakacje i w tym momencie system poszedł spać. Innymi słowy, co by się nie działo z temperaturą, pompa ciepła nie zareaguje. Aby wyłączyć ten tryb, jeżeli sam nie minie, chcemy to zrobić wcześniej, wystarczy przytrzymać znowu przez 3 sekundy przycisk i wracamy do normalnych ustawień. Zobaczmy, jak wygląda to od kuchni. Co pokazuje sterownik pokojowy, a co pokazuje wyświetlacz na jednostce wewnętrznej.
Ciekawostką jest fakt, że w momencie, kiedy podnosimy temperaturę, to dopiero podniesienie o cały stopień do góry zmienia nastawy na wyświetlaczu jednostki wewnętrznej. Natomiast jeżeli schodzimy w dół, to każde pół stopnia od pełnej temperatury obniża temperaturę o 1 stopień na jednostce wewnętrznej. Zobaczmy, jak będzie wyglądała sytuacja, jak wymusimy podgrzewanie wody. Naciskam 2-3 sekundy przycisk po lewej stronie na górze. Pojawia się kran oraz również pojawia się ikona uruchomienia procedury podgrzewania wody. To samo zobaczymy w menu. Jest play, funkcja jest zaaktywowana. Żeby ją wyłączyć, przytrzymujemy również około 3 sekund. Kranik gaśnie. Funkcja na panelu jednostki wewnętrznej jest również wyłączona. Play zniknął. System pracuje według standardowego harmonogramu. Sprawdźmy teraz tryb wakacje. Naciskam około 3 sekund. Pojawia się pole wyboru ilości godzin, na ile chcę wyłączyć system. Powiedzmy 4. Aktywuję krótkim naciśnięciem i na panelu jednostki wewnętrznej widzę Holiday. Jest urlop. Żeby urlop przerwać, naciskam dłużej przycisk i system wraca do poprzednich ustawień. A jak wygląda komunikacja w drugą stronę? Otóż zaobserwowałem, że jest całkiem spora zwłoka pomiędzy informacją, która jest wysyłana z jednostki wewnętrznej do sterownika pokojowego. Przykładem takiej sytuacji może być, gdy wyłączyliśmy pompę ciepła, włączamy ją ponownie i system, mimo tego, że już jest w pełni gotowy do pracy, nie wysyła informacji do sterownika pokojowego. Trwa to czasami minutę, czasami dłużej. Wszystko działa, sterownik śpi. I na sam koniec garść literatury, modele, jakie mam u siebie zainstalowane. Jeśli komuś pomogłem, dzięki z góry za like i komentarz. Cześć.